Stacja 13. Zdjęcie z krzyża. Wszystko jest oparte na relacjach. Miłość, współczucia, serdeczności nie da się zastąpić niczym innym.
Ależ to przejaw słabości, kiedy współczuję?
Nie, to przejaw troski i wielkiej miłości.
Czyli przechodząc obok i współczując komuś, nie okazuje się byle jaka, beznadziejna?
Ale skąd? Dar, który nosisz w sobie, to skarb, którym się dzielisz. Im więcej otwierasz się na innych, tym sama więcej otrzymujesz.
No tak, większa jest radość z obdarowywania.
Widzisz, wszystko, co otrzymujemy, pozwala nam czynić świat piękniejszym.
Teraz już wiem. Dziękuję, Jezu. Nie będę już przechodziła obojętnie wobec trosk i kłopotów drugiego człowieka.